Cześć, witajcie, z tej strony Zarak i gramy dzisiaj sobie w paintballa. To jest moja drużyna niebieskich i V S czerwoni. No tak. Uhuhu, już się kulki sypią. What? Jak dostałem? Poszło. Bo oni na oślep strzelają. Może ktoś dostanie? Obiegam, obiegam. Ta, tego coraz więcej tych kulek leci. Może mi się uda. A, sorry, nie czerwony. O, jest, ładnie. To nie jest team czerwonych, tylko team zielonych. Kurde, czemu akurat ja dostałem? Ho, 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 ho. Reload, reload, keeping reload. <laughs> Keeping. A, fuck, fuck. Ja pierdzielę, ale nie ubiłem, dobra. Kurde, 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 kurde. Nie, dobra, jest spoko. Ogarnąłem ich tu. Jest, padł. Już myślałem, że będzie to ciężej z tym typkiem. Ta, i nikt jeszcze z tamtych nie dostał. A, ja już miałem taką nadzieję. Kurde, trochę bezsensowna ta mapka, bo tak strzelamy na oślep praktycznie. Co to było? To co jest? Killcoin trzy. Mhm. What the hell? Czekajcie, co zobaczę sobie tylko to. A, czy mieć kill strike'a i sobie mogę odblokować. Dobra, dobra. O, kurw. Czy to jest bezsensowna mapa teraz? Ja tutaj tak, o. Czekajcie, o. Chodź tu, tu, tu. Jest, padł. Padł, jestem goksem. O, już drugi, już drugi. Czekajcie, teraz mam tego. Killstreaka. Się sobie. Ale to czemu nie mogę użyć przecież?
Ła, trafiłem. Udało mi się jeszcze trafić. Mm, tego już nie trafiłem. No i niby mam sześć coinsów, ale nic z tym nie mogę zrobić. No. Ciekawe co to... O. A, myślałem, że to jest jakaś nieskończona. Nie wiem, o co w tym chodziło <laughs> właśnie. Dobra, dobrze, że mnie ubili, bo i tak nie miałem już tych. Nie miałem już kuleczek. Kuleczek nie miałem śnieżnych. No to sobie nabrałem teraz i teraz sobie rozwalę ich. Tak, tak, tak. Kurde, aby nie takie lagi na tym serwerze, to było wszystko ok. Mm. Podskoczy, podskoczy sobie. O, dwa kile, dwa kile jest dobrze? Czekajcie. Wow, jak to leciało. <laughs> Jak fraguje. Nie wiem, czy go zabiłem, ale teraz na pewno jedenaście killi za ten mecz już mam. To jest i tak, i tak jest dobrze. Teraz tutaj akurat przykoksiłem na tym wejściu do tego. Jeszcze raz się tam spróbuję dostać. Tak, tutaj, tutaj. Kurw. Akurat mi musiał siedzieć ten typek tam. I się patrzył na mnie. No ja nie mogę. Czemu on się tak patrzy na mnie? Trzeba mu przypierdzielić. Tak, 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 tak. A czemu ten nie dostał? No, kurw. What the hell. Zaraz się skoczy, skończy się im dzień dziecka. Tak, podskok. O, padł. Jest kolejny kill dla mnie. Morn. Nie. Tamten nie padł. Myślałem, że tego na górce jeszcze zabiję. Co tu poleciało? Jakieś wampiry, czy nie wampiry? Po schodkach, po schodkach.
Dobra, wbijamy, wbijamy. A, i koniec. G G. Kills Blue Team jeden, czyli mój team wygrał. Dobra, widzimy się na następnej arenie. No i dobra, okej, druga arena się zaczyna i lecimy. Ciekawe. Yy. Nie wiem, gdzie dokładnie tutaj yy, spawn od przeciwnej drużyny się znajduje. Mamy Aqua Team i Red Team. No dobra, w tym... O, na wse... Wow, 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 wow. Czemu on tak te kulki dziwnie wyrzuca? Tak jakby za pięćdziesięciu by ich tam było. Cheater. Jakiś team nieogarów mamy chyba. O, ile? Czterech. Czterech, dobrze było. A, i chciałem sobie tak fajnie wskoczyć na ten, ten. Ale mi się nie udało, dobra. E, gdzie tu, gdzie tu jeszcze, gdzie tu? Cały czas jedną stroną grałem. Spróbuję ich obejść po tej górze tam. Aha, ja znowu padłem i nie zauważyłem tego. Yy, tak, tam będzie... Aha, tam też jest to samo, co z tej strony. O, szkoda, że to nie C S. Ktoś, ktoś by ku-, kucnął tylko i by mnie podsadził już. Czyk, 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 czyk. Ale tu też chyba da skoczyć. Mhm. O, ale tu już się nie da wejść. Kurde, zamiast spróbować, to mogłem do nich strzelać. Jakim prawem on nie dostał? Mm, teraz to już dużo ludzi akurat nie ostrzelał, to tam padną, ale... Mm, dawaj czerwony, dawaj czerwony, no chodź tu. Pokaż, no. Się. O. Dobra, i zestrzelony. Nie wiem, czy dostał, czy nie. Aj. Kurde. No, teraz. Mam. Aj, pomyliło mi się. Nie, nie, nie myślałem, że tam mój stoi. Chyba jeszcze przez ścianę tylko pokazywał, że oni są czerwoni, to było okej. Tak. Trzeba W H ściągnąć. No i znowu ten kurw. Strzela tym jakby miał aima normalnie.
Choć ubiłem dziewięć killi w tym meczu. I ciekawe, czy ten mecz będzie wygrany. Co to, jakieś predatory, czy... Aj. Mhm, ja jestem pro normalnie. No ja... O, ale dostał ten. Skąd tego typa. Przecież oni tu zaraz <laughs> będą u nas na respie. No, no o, dobrze, teraz ich trochę wypędzili. Ale mają za wielką stratę już. No, trzydzieści jeden do sześciu niestety. Teraz jeden wygrany, jeden przegrany bilans tego spotkania. Ale dostał, nie, nie dostał, kurde. No i okej, koniec. Dobra, to ja się z wami żegnam, na razie.